Szanowne Państwo, już mamy nie mam. Odeszła. Chcę nagrać dla Was ostatnie moje życzenie, ostatnie moje słowa, ostatnie moje wszystko. Ostatnie. Położył lekarz Krzysztof Turowski z Wilemedu, który nie udzielił dla mojej mamy. Nie mogę mówić. Nie mogę mówić, ja nie mogę mówić. Przyjechał morderca, bandyta, nie wezwał pogotowia. Dał skierowanie do szpitala. Mówił, żeby ja Lublinem wiózł mamę do szpitala. Jak ja zawiozę Lublinem, jak mama miała założony cewnik do siebie? Jak ja zawiozę? Pytam was. Teraz zabrali mnie brata. Jest brat w domu opiece społecznej. W Ciechanowie. W Ciechanowie. Tam jeździłem. Tam dzwonię, pytam się, jak on się miewa. Mówię, że dobrze. Ale ja to nie wierzę. Ale ja to nie wierzę. Ja to nie wierzę z tego powodu, że tam jest pijaństwo, alkoholizm. Byłem, widziałem na własne oczy, jak ludzie spożywają alkohol. Jak ludzie piją. A mój brat nie może wyjść poza teren, bo jest sądownie. Sąd wydał nakaz pilnowania. Nakaz pilnowania jak łotra, jak bandyta. Zabrali Bogusiowe pieniądze, że dla mnie mieli być. Ja miałem płacić mieszkanie. Teraz jestem goły bosy. Jestem goły bosy. Goły bosy jestem. Nic nie mam. Tylko ten mopsik cholerny, Marzena Siebiesik przyjeżdżała z czarną esesmancami. Tak jak gestapowcy, bo mamy premiera esesmanca. Wehrmachtu. Mamy Wehrmachtu. I on ubrał ich w czarne mundury. Jeszcze świętej pamięci, jak żyła moja mama, przyjeżdżali Nie pamiętam, w którym to roku tylko, ale przyjeżdżali esesmańcy w krótkich rękawach zimową porą, że mówili, zimno nam, panie Kononowicz, ubierz nas. Ani jeden komendant, ani drugi, ani trzeci, ani piąty, ale Kononowicz postanowił ubrać ich. Ubrałem. To mnie tak ładnie policja, esesmańcy podziękowali. To mnie tak ładnie policja podziękowała. Brata zabrać? Matkę wykończyć? Lekarza? Nie uratować, lekarz nie uratował mamy? Żeby to karetki nie wezwać? Żeby to mówił tym Lublinem wieźć mamę do szpitala? To śmiechu warte. To śmiechu warte. Panowie, szanowne państwo, kochani moi, drodzy moi, najdrożsi moi, żegnam was na zawsze. Przekazuję godność i prawo Podlasie XXI wieku tutaj, dla mego byłego rzecznika Adama Stanisława Czeczetkowicza. On będzie rządzić. On jest postanowiony przeze mnie wybrany. On dostanie zaraz list motywacyjny ode mnie, że on jest przewodniczącym. Całym szefem będzie. A ja już odejdę do mamy, do tatuśka swego, do babci swojej, do dziadka swego kochanego. Tam, na Świętego Andrzeja w Oboli. Tam jest moje miejsce, kluczykowane. Tam, jak to, żeby nie uratować mamy, mojej ukochanej, tak ona bez szeremu myła. Tak cholera się wysiłkowa znowu przyjechała z Miejskiego Ośrodka Pomocy w Rodzinie. A teraz niedawno, szanowne państwo, nie z tego domu, ale z innego domu. Przejdziemy się kawałeczek, panie redaktorze Adamie. Pokażę, z którego domu. Nachlała się, jak świnia, piwa, rzuciła butelkę pustą na moją posesję. Rzuciła. Ja pytam się u niej: Marto, kto to rzucił? Ona mówi: chłopcy, żeby ja na chłopców wezwał policję. Ale ja nie durny. Ja tą butelkę podniosłem, rzuciłem do śmietnika. Pytam jeszcze raz u jej, kto to rzucił. A w drugiej ręce ona trzyma pół butelki piwa. Piana jak bela. Wezwałem radiowóz. Później mnie zastraszyła, Mnie wykończy, mnie położy. Ale Polski to taki, jest komunista. Jego ojciec był komunistą i on komuniści są. Oni są mordercy, bandyci, krwiopijcy, że krew wyssą, a nie zostawią człowieka na tym świecie. Świętej pamięci jego pierwsza żona, Barbara się nazywała, umierała w szpitalu. Tam, gdzie jego brat pracuje, Maciej. I on nie raczył ani razu pójść do żony. Tylko żona umierała na rękach brata. Na rękach brata umarła. I chcę dalej powiedzieć, ale mało taśmy jest. I może jeszcze kiedyś dogram, jak będę żyć. Ale już nie wiadomo, czy będę żyć. Tylko po głowie? Tylko chcę powiedzieć, przesyłam dla wszystkich was, dla ciebie, Adamie, dla pana z Ameryki, zdrowych, szczęśliwych, wesołych świąt, wesołego, szczęśliwego wszystkiego, co sobie życzycie w życiu. Pozdrów ode mnie całą Amerykę. Nie wiem, jak masz na imię.
Piotr.
Panie Piotrze, pozdrów całą Amerykę ode mnie. Polonię, naszą kochaną Polonię, wszystkich pozdrów tam, że jestem w złej teraz sytuacji, że na mnie tak napadli, wykończyli mnie, położyli. Miejski Ośrodek Pomocy w Rodzinie na Storczykowej 5 i policjanci, i sąd wykończył, rejonowy, który prezes sądu Tomasz Kałużny, widziałem na własne oczy i mamusia widziała, jak przyjmował w katedrze komunię, a jednak wydał wyrok na brata. Zabrać brata do domu opieki społecznej, rozłączyć w czasie żałoby. W czasie żałoby. Czy to pytam was wszystkich, czy to można tak rozłączać ludzi? W czasie żałoby? W czasie pogrzebu? Przyjeżdżają 12 na dwa radiowozy. Wchodzą do mego domu, mnie wyciągają z pokoju tam, gdzie, bo ja brata broniłem. Wyciągnęli dwóch mnie, trzech wyciągnęli, jak psy wyciągnęli.
Siłą.
Siłą. Do mego gabinetu, zablokowali drzwi i brata pod ręce, a brat jeszcze jadł śniadanie. Brata pod ręce i do radiowozu. I radiowozem wieźli mokrego, bo chciał się załatwić, nie dali, nie wypuścili. To narobił do majtek i mokrego zawieźli aż do Ciechanowa. Tam biedaczek pokutuje. Was proszę wszystkich, całą Polonię, Polskę całą, wszystkich proszę, pomóżcie mnie.
Naprawdę, z całego serca. Ja nie kłamię, nie oszukuję. Możecie wejść zobaczyć do domu, czy brat jest. Zaraz pokażę dla redaktora Adama, czy brat jest w domu. Czy ja oszukuję, czy ja kłamię, niech nagra to, bo jest nagrywane. Jest Piotrek świadką, czy brat jest w domu. Jak jest w domu, to ja padnę tu na ziemię, będę leżeć. Będę leżeć dzień i noc. Będę leżeć dzień i noc. A jeżeli nie ma, to Adam i Piotrek potwierdzą, że to jest prawda, że nie ma. Że nie ma jego, nie ma. Nie ma mamy mojej. Odeszła w sobotę. Ja jeżdżę tylko sam, leżę w domku, nie? Do czterech ścian tylko się odzywam. Do czterech kątków. Nie wiem do kogo, nie wiem do kogo, panie Piotrze, nie wiem do kogo. Naprawdę, panie Piotrze. Naprawdę, panie Adamie. I zapraszam teraz was. Potwierdźcie, czy Bogdan jest, czy nie ma w domu. Potwierdźcie to.
Idź potwierdź. Aram, Aram.
Wizja lokalna.
Masz tu?
Pusto. Pusto.
Jest! Jest!
Nikogo nie ma.
Tutaj jest! Gdzie jego łóżko było? Powiedz! Tu jego łóżko było!
Pusto.
Tu jego łóżko było!
Pusto. Mamy łóżko.
Mamy łóżko tu!
Twoje łóżko.
Mamy je łóżko tu, ja tu spałem bez przerwy.
Tak.
Mama na tym łóżku siedziała bez przerwy. Na tym łóżeczku. Tu jadła bez przerwy przy tym stole.
Wózek. Tak, tak. Nie ma. Nie ma.
Tylko
Krzysiek, czy jesteś pewny, by to nagranie puścić? Bo ludzie zarzucają, że ty w ogóle nie jesteś świadomy, że w ogóle nie... Rozumiesz, co ludzie mówią?
Szanowny Państwo.
Że ja ciebie podpuszczam do takich rzeczy.
Szanowny Państwo.
Żeby filmów nie nagrywać.
Po pierwsze, Adam mnie nie podpuszcza. Redaktor Adam mnie nie podpuszcza.
Sam chcesz
Sam bronię się.
nagrywać to.
Sam chcę nagrywać.
I obraz cudo Matki Boskiej.
Został tylko mnie obrazy.
Tak.
Zostały mnie tylko cztery ściany. Jak jestem, jak kołek goły. Jak kołek goły.
Tragedia. Tragedia. Będzie taki tytuł. Tragedia Krzysztofa Kononowicza. Tak mogę podpisać?
Możesz.
To jest tragedia.
Możesz. Możesz.
Dobra. Piec, piec, piec.
Sam jestem. Jak paniec goły. Czy nieprawda, że Bogusia nie ma? Czy ja oszukuję?
Czy ja wygoję?
Nie ma.
Już nie krzyczcie, bo ludzie się.
Niech słyszą, niech słyszą, niech słyszą. To nie ludzie, to nie ludzie, tylko bandyci. Bandyci, którzy mnie chcą wykończyć. Wykończyć chcą.
Dobra. A też musimy jechać.
Kończymy.
Kończymy.
Słowo na koniec.
Szanowni Państwo, chcę wszystkich prosić o pomoc. Jak najbardziej piszcie do sądu rejonowego w Białymstoku. Mickiewicza, 5. Wydział Rodziny Nieletnich. Tam piszcie. Tam piszcie i piszcie do prezesa Kałużnego. Sąd rejonowy, ulicy Mickiewicza, Białystok. Kodu nie pamiętam.
Dziękujemy, już miało być 5 minut, jest 12, ale powiedziałeś, co chciałeś powiedzieć, Krzysiek, tak?
Tak.